Siemaneczko, witam was serdecznie w Pet Simulatorze dziewięćdziesiąt dziewięć i słuchajcie, tak, to co widzicie z tyłu to jest właśnie mój Titanic, część piąta nagrywania z Titanica i już się udało, także jest piąty odcinek z serii e, Zbieramy na Titanica i tak jak widzicie, e, Titanic jest już nasz, jest to Dominus Astra, która mi się cholernie strasznie podoba i od dawna jeden to był e, z trzech najbardziej Titanicu, które najbardziej mi się podobają, oprócz Astry jeszcze podoba mi się bardzo Capybara i Neon Agony, ale słuchajcie, super, mega super, że się udało zdobyć Titanic Dominus Astra. Ona była na sześćdziesiątym chyba siódmym poziomie, czy sześćdziesiątym drugim, cały czas nią gram i tak jak widzicie, charm sloty, które są zapełnione, te charmy już były razem z nią, dwa razy Strange, dwa razy Royalty. Z góry dziękuję za wszystkim, którym zaraz właśnie wymienię, którzy się razem z tym, słuchajcie, tutaj pomogli mi, ogarnęli to. E, tak jak widzicie, używam już nawet e, korgi, bo, bo totalnie nie mam ani nawet ekskluzywów, ani huge'y. Mam tylko jednego huge'a ze swoją nazwą, e, kilka ekskluzywów i trochę zwykłych petów. Spłukałem się dosłownie ze wszystkiego. E, parę itemów świeżo zdobytych, słuchajcie, e, parę jakichś potek, enchantów dosłownie. E, mam jakieś tam dwie laki szóstki, coś tam warte i tak dalej, ale e, żadnych huge hunterów i tak dalej, nic dosłownie e, nie mamy. Spłukaliśmy się ze wszystkiego e, i to nie tylko z moich rzeczy, a tak, także słuchajcie, z innych rzeczy. E, dzięki bardzo, słuchajcie, e, za historię. E, tutaj e, Onecik nam podesłał, słuchajcie, e, milion, e, milion gemów do pomocy, do zbierania na Titanica, bo niewiele, ale jednak nam brakowało. I słuchajcie, co najważniejsze, do historii trade'ów zaraz sobie tutaj wrócimy. Już wam pokażę co i jak tutaj było po drodze. Bardzo dziękuję Misterio Pro, stwierdził, że na razie nie ma czasu grać i podrzucił nam, słuchajcie, dwa huge. Zobaczcie, osiem i pół, dziewiętnaście milionów. Wczoraj ten huge miał rap około dwudziestu jeden milionów, więc huge lecą w dół i te dwa huge tak naprawdę uratowały nam, że tak powiem ładnie, tyłek, bo właśnie dzięki tym huge'om to był ten troszeczkę, które nam zabrakło. Każdy nam kazał dołożyć dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści milionów i te dwa huge uzupełniły wszystko. E, tutaj już z Karolkiem razy próbowaliśmy, raz ja, raz on, e, wytradować. Karol w ogóle mega totalne dzięki. E, Karol nie tyle, że dał, ale pożyczył mi aż dwadzieścia huge, które są warte około sto siedemdziesiąt milionów plus kilka ekskluzywów, e, więc to już w ogóle było totalne dopełnienie. Bez tego e, myślę, że Titanica przez najbliższe dwa trzy tygodnie byśmy nie mieli. E, oczywiście to jest do oddania, więc teraz jest ostra motywacja, ostre parcie, ostre ogarnięcie, wszystko sprzedajemy, wszystko ogarniamy e, i oddajemy po prostu Karolkowi to, co, to, co użyczył. I słuchajcie, najważniejsze, jak wyglądał trade Z docelowo już z Titanikiem. Strike Gamer osiem, thank you for, for trade. O, obiecałem, że go tutaj z góry pozdrowię. Słuchajcie, e, tu było sześćdziesiąt chyba osiem huge, jak się nie mylę. To są te huge. E, niestety wszystkie huge, które tyle czasu zbierałem, e, mój gargulec z dwoma royalkami, słuchajcie, on wczoraj miał rap e, siedemnaście M. Jak widać, słuchajcie, wszystko gigantycznie tanieje. E, te huge Happy Rocky wczoraj miały sześć przecinek sześć, przepraszam, pięć przecinek siedem M, sześćset tysięcy do tyłu. Każdy huge poleciał ostro w dół. E, gobliny pięć dwanaście, to są naprawdę strasznie niskie ceny. E, te były koło dziewięciu, ten dziesięć wczoraj, wszystko poszło pół bańki, bańkę do tyłu. Myślę, że dzisiaj, słuchajcie, z tą ofertą byłoby ciężko. E, ten e, Titanic miał wczoraj rap czterysta osiemdziesiąt pięć, dzisiaj ma pięćset jeden, oczywiście on i tak ma około pięćset czterdzieści M, więc myślę, że już za tą ofertę dzisiaj byłoby ciężko dostać Titanica. To jest cała oferta, dosłownie daliśmy wszystko, e, włącznie z jakimiś tam e, ekskluzywami, Rainbow Shiny, goldami zwykłymi, e, kilka potek lepszych, gorszych. Już potem oddawałem wszystko, to tylko, że można było dołożyć jakieś książeczki, słuchajcie, fortuny, e, plus siedem milionów gemów moje, nie wiem, bo tak dziwnie to jest w ogóle pokazane, e, że tak jakby to on dał Titanica i gemy. E, nie, gemy i te wszystkie pety były moje, czyli sześćdziesiąt osiem, słuchajcie, e, huge, te wszystkie ekskluzywy, książki. E, książki były w ogóle wczoraj, te trzy książki były warte jedenaście milionów. E, ta owka normalnie straciła z czterdzieści M, myślę, że przez noc. E, może i więcej. Myślę, że dzisiaj już byśmy tego Titanica nie dostali, więc jestem tym bardziej, jestem mega bardziej e, szczęśliwy, że słuchajcie, że udało nam się zdobyć e, tego Titanica właśnie dzisiaj. E, I słuchajcie, co sobie dzisiaj ogarniemy? Ogarniemy sobie dzisiaj e, Trading Plaza, ogarniemy sobie dzisiaj te oto jajeczka. To będzie niespodzianka na koniec odcinka. Zostańcie koniecznie ze mną. Łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jeżeli podoba wam się mój Titanic, mam nadzieję, że tak. On zostanie na pewno już na zawsze ze mną. Raczej nie zamierzam go chyba nigdy w życiu wymieniać, ale zobaczymy, e, co czas pokaże. Teraz dosłownie muszę na każdym kroku szukać gemów, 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 żeby zarobić jak najwięcej, żeby coś tam do klanu mniej więcej wpłacać, bo słuchajcie, jest mega motywacja, lecimy w klan, wbijamy, kto chce do klanu, kto e, chce na dzień dobry minimum te trzysta ka musicie wpłacić, później liczę na regularne wpłaty, wpadajcie na Discorda, wpadajcie na TikToka, słuchajcie, e, dwa miejsca na tą chwilę wolne, w razie potrzeby, słuchajcie, dokupimy te miejsca, e, wbijajcie do klanu koniecznie, wpłacajcie i lecimy, słuchajcie, trzydzieści trzy M, potem kolejne chyba około setki e, poziom, ten daje chyba, że będziemy mieli lepsze dropy, następny daje nam dużo więcej gemów, co będzie mega, mega ważne, więc jak dołożymy trochę gemów, potem będziemy je tylko i wyłącznie wyciągać, zarabiać. Słuchajcie, dobra, lecimy szybko, tutaj nie ma nic, nic ciekawego, zobaczymy szybko Daycare'a, zawsze przy Daycare'ze sobie niszczę tą skrzyneczkę.
Może kiedyś achievementa sobie ze skrzynkami złapiemy, ale to będzie naprawdę mega trudne. E, sto dwadzieścia trzy ka, słuchajcie, e, także <laughs> powoli, powoli, e, odrabiamy, powoli lecimy do przodu, bo to nie są wcale najlepsze pety, to są te pety i za dwadzieścia tych petów, słuchajcie, tylko ciężko przy takiej ilości, naprawdę to się tak ciężko, e, zbiera, mo-, czasami muszę, nie wiem, na dwa razy, bo to mi szybciej idzie. E, ciężko jest po prostu uklepać, żeby nam wyszło, słuchajcie, e, dwadzieścia petów i z tych petów, które wcale nie są, e, najlepsze i będzie nam ciężko, dobra, słuchajcie, dołożymy sobie, nie wiem, pięć tych, e, będzie na pewno szybciej. E, z dwudziestu tych petów dostaliśmy sto dwadzieścia trzy ka, więc naprawdę super. Mamy bańkę trzysta już, <laughs> nie jest to dużo, ale jest na pewno to jest jakiś, jakiś poziom do przodu. Lecimy powoli do przodu, zaraz zobaczymy sobie, e, czy będziemy mieli jakieś oferty za Titanica. Oczywiście Titanic nie idzie na wymianę i zobaczcie, mamy cztery i pół, e, tysiąca gemów za dwa tikety, które są warte trzydzieści pięć i pół ka. Raz, dwa, trzy razy kupione, czyli mamy sześć do przodu ticketów, troszkę, e, nie jest to jakiś tam majątek, ale jak to mówią, e, grosz do grosza, a będzie kokosza, damy radę, nadrobimy, ogarniemy sobie to szybkim tempem. E, słuchajcie, tu mamy za osiem i pół ka, kupujemy raz i dwie sztuki i lecimy sobie, słuchajcie, szybciutko na kasle, ogarniemy sobie szybko z jakieś dwa, trzy trady, zobaczymy, e, co nam dają i na koniec zostawiamy sobie, słuchajcie, jajeczka, e, jajeczka niespodzianka, także nie uciekajcie, zostańcie, fajnie, że wystarczy jeden Titanic, bo huge'ów nie mamy, więc może tutaj chociaż uda nam się, słuchajcie, Eee, będzie nam się udawało dzięki temu wchodzić na Pro Trading plażę. Zobaczymy, czy jakieś oferty będą z ciekawości, jakie, e, z dwie, trzy oferty sobie lukniemy. Ma tutaj ktoś Titanica? Nie. E, więc jak nie będzie Titanica, to myślę, że będzie i też problem, żeby sobie, kurczę, e, jakąś fajną ofertę dostać. Zobaczymy sobie, pochodzimy na tym Titanicu. Nie, bo tak to nie będą widzieć, że to nasz. E, zobaczymy, czy ktoś nas tutaj będzie. Słuchajcie, rap mamy mega fajny, ponad pięćset M z jednego dosłownie peta. E, patrząc na te tutaj, słuchajcie, osoby, które tutaj są, to ta oferta nie będzie zbyt dobra, ale dlatego może w międzyczasie, słuchajcie, ogarniemy sobie, e, nim jakąś ofertę dostaniemy, ogarniemy sobie temat jajeczek, a mianowicie, no jak jest Titanic, trzeba to oczywiście giga uczyć. Zobaczcie w ogóle, co się na czacie dzieje. E, sprzedał się Huge Happy Rock za cztery przecinek dziewięć miliona. Jeżeli jego rap jest powyżej pięciu M, a sprzedaje się poniżej pięciu M, one będą szły dalej w dół. Co oznacza nam, słuchajcie, e, o, mamy dziesięć jajeczek, więc jest super. Co oznacza nam, że jeżeli, e, huge idą znowu w dół, to znowu wszystko nam będzie na pewno szło całkowicie w dół, e, więc tym bardziej, e, cieszę się, że udało nam się dwadzieścia M, słuchajcie, ale siedemset ticketów, dwa siedemdziesiąt pięć za rojalkę, e, naprawdę te ceny idą strasznie w dół. Zobaczymy tutaj rap pięć i siedem Hellrock w goldzie, dziesięć M Evolved King Cobra dziesięć przecinek osiem Agility Coin, tragedia.
E, w ogóle ile ludzi daje, słuchajcie, na Titanica, ile ludzi daje Agility, to jest masakra, to jest taka tragedia. E, dziewięć i pół M, w ogóle to bym cholernie sobie chciał kupić, otworzyć. E, czemu to takie drogie w ogóle jest? Huge Evolved Hellrock, jakaś oszukany normalnie rap. osiem M, słuchajcie, to będzie chyba ten, o matko, legendarny, ale teraz nawet nie ma akurat go luknąć. Zobaczcie po prostu, co się dzieje z cenami. Ceny idą strasznie w dół, e, więc tym bardziej mega super, że ten Titanic jest razem z nami. E, dzięki temu mamy, słuchajcie, opcję, no, że jednak ta, ta wartość tego Titanica będzie jednak z czasem tak czy siak rosła, a te huge idą strasznie w dół. Dobra, słuchajcie, mamy troszkę tych jajek. Wiem, że teoretycznie lepiej byłoby je sprzedać, mieć e, z tego, nie wiem, szesnaście milionów gemów, ale no, e, jako że musimy uczcić tego, słuchajcie, e, naszego Titanica, otworzymy sobie e, na razie na początek, na spokojnie, e, słuchajcie, trzy jajeczka. Zaraz pomyślimy, co dalej, może zmienimy sobie serwer, e, Blueberry Cow i e, dwa razy Orange Axolot. Nie jest to jak dobrze, jak zwykle, e, standardowo idzie nam mega, mega słabo. Fakt, że e, teraz te, te mają osiemdziesiąt pięć, te mają po dziesięć procent, coś tam może się przydadzą do użytku, ale to nie są wcale dobre pety. E, oczywiście, że Lost. E, słuchajcie, mamy jeszcze trzy i trzy. Zostawimy sobie na kolejny serwer, zobaczymy, gdzie są jakieś tytaniki. Otworzymy sobie na razie e, tutaj może jedno jajko, zobaczymy, co nam z tego jednego jajka poleci. E, Orange Axolot. E, I na kolejnych dwóch serwerach sobie, słuchajcie, otworzymy po kolejne trzy jajka. Idziemy sobie zobaczyć, gdzie są jakieś tytaniki. E, z ciekawości, nie, może kapybare e, podejrzymy, gdzie są jakieś tytaniki. Zobaczymy wtedy może jakiś ciekawszy serwer full, e, może jakieś ciekawsze oferty będą. E, I już szybko sobie spróbujemy zmienić serwer. W międzyczasie sobie na każdym serwerze, słuchajcie, otwieramy po trzy jajka, a teraz jak wam się nudzi, czekacie na załadowanie strony, łapka w górę, subskrypcja, żebyście nie zapomnieli z dzwoneczkiem. Zapraszam na TikToka, e, Discorda, na wszystko, co się oczywiście da. E, słuchajcie, jak tam ceny? Jak tam ceny z ciekawości? E, pięć sześć pięć M, Diamond, dwie royalki e, i faktycznie pięć, pięć charm slotów. Podejrzewam, że od osiemdziesiątego poziomu jest piąty charm slot. Tu mamy trzy royalki. Uf, w ogóle numer siedemnaście, genialnie. E, z trzema royalkami, tu mamy bonus, dwa glitteringi e, i royalka. Ja mam dwa strange i royalkę. Myślę, że w tym e, ostatnim, piątym też będzie royalka. Jeszcze zostało nam z osiem poziomów do wbicia. Zobaczymy, czy nam ktoś sam z siebie, słuchajcie, da e, trade'a. Na razie, tak jak widzicie, e, jest tutaj dużo, naprawdę dużo Titaników, e, więc jakoś tam bardzo nie rzucamy się w oczy e, z tym Titanikiem, ale tak jak mówiłem, otwieramy kolejno, słuchajcie, kolejny serwer, kolejne trzy jajka. E, zobaczymy, może nam w końcu pierwszy jakiś huge na tej grze e, wypadnie sam z siebie. Dobra, mamy tutaj po każdym e, jednym z kolei Dragon Fur e, Dragon, więc on już tutaj nam da trzysta trzydzieści jeden k E, nie jest to super. Spróbujemy, słuchajcie, napisać e, trade Titanic Astra. Zobaczymy, czy ktoś nam da jakąś ofertę. Chciałbym z ciekawości, słuchajcie, zobaczyć e, ofertę inną niżeli, e, niżeli za Titanica, żeby to była oferta, nie wiem, w huge'ach, o, na przykład właśnie tak jak teraz. Zobaczyć z ciekawości, co dają, o matko, pięć huge'y. Serio. E, fakt faktem, nie wiem, to może jakieś tam, nie wiem, dwanaście M, pięćdziesiąt dwa M, e, sto jedenaście M, Easter w ogóle w Rainbow to jest masakra, e, dziesięć M i pięć M, no ale to i tak, i tak, nawet jakby patrząc na rap, to jest, nie wiem, dwieście M, wow, ale jajek, e, ale to i tak jest dwieście M, więc tych jajek musiałoby być na trzysta M, to jest jakieś dziesięć, to jest piętnaście, sto, dwieście jajek dosłownie. E, myślę, że nie będziemy czekać, nie będziemy tutaj chłopa, e, słuchajcie, męczyć z pokazywaniem jajek. E, na pewno ta oferta nie będzie ok. E, dobra, słuchajcie, poczekamy na jeszcze jedną ofertę. Trade sześćdziesiąt dwa Huge for Titanic. E, tutaj ktoś ma do ofer-, do zaoferowania, słuchajcie, siedemdziesiąt dwa Huge, nie, Titanic, banany to my na pewno nie chcemy. E, tym bardziej, słuchajcie, bez, bez charmów, ja mam te dwa fajne charmy. Fakt, że tutaj chłop dodaje dużo jajek, tych, nie wiem, dwadzieścia jajek to jest trzydzieści M na przykład. cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa jajka. E, to jest trzydzieści, trzydzieści parę M, ale ja bym zobaczył tego chłopa, co ma, słuchajcie, hazem. E, sprawdzimy sobie go szybciutko na tradzie, zobaczymy, e, co on ma za huge. Ja wczoraj oferowałem, on jest z kimś akurat, jest akurat z kimś, e, trade, e, Titanic Astra. E, on jest akurat z kimś w tradzie, ale ja oferowałem wczoraj, słuchajcie, sześćdziesiąt osiem huge. E, on ma siedemdziesiąt dwa, fakt, że ja dodawałem jeszcze dużo innych rzeczy. Zobaczymy z ciekawości, jakie on będzie miał huge, o ile się uda. E, w międzyczasie, słuchajcie, myślę, że już nie będziemy serwera zmieniać, bo już ten, e, troszkę się nam tutaj przeciąga ten odcinek. Otworzymy sobie szybciutko, e, trzy kolejne ostatnie jajka. Nie wiem, czy dobrze wiecie, ale ci, co mnie oglądają na bieżąco, w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć nie dropnąłem jeszcze ani jednego huge'a. Otworzyłem jajek za Robuxy mnóstwo, otworzyłem jajek na nockach mnóstwo i tak jak widzicie, e, tak i teraz dwa, e, Dragon Fruit Dragony, e, cztery Orange, e, i cztery Blueberry. To jest nasz, e, słuchajcie, nasz, <clears throat> nasz spis po dziesięciu otworzonych kolejnych jajkach, więc jesteśmy znowu totalnie w plecy. E, zobaczymy ostatni raz Trade Titanic Astra, zobaczymy, czy ktoś nam coś po prostu, e, zaoferuje, zobaczymy, czy ten gościu już, słuchajcie, wyszedł z trade'a. E, zobaczymy, bo napisał na czacie, więc raczej jest wolny. E, ale nie wiem, czy nam się uda w ogóle. O, udało nam się. Pokażemy mu z ciekawości. Zobaczymy, co to za huge. siedemdziesiąt dwa, słuchajcie, huge. Chyba że nie będzie musiał ona, nam się Titanic jego podobał. E, oczywiście te huge to są, no, słabiutkie. E, zaraz sobie zerkniemy po rapie, ale jak widać, no to raczej nic z tego mądrego nie będzie. Są to huge wszystkie na poziomie pięć, sześć, e, dosłownie milionów. E, <clears throat> myślę, że moja oferta była dosyć spora. E, czy, czy, czy na tyle spora, że przepłaciłem? Nie wiem. E, ale ja jestem zadowolony, bo myślę, że z czasu, e, coraz późniejszego, będzie nam coraz, słuchajcie, trudniej zdobyć Titanica za te huge, ale on ma w ogóle tragiczne huge. Ja to chociaż miałem jakieś kilka huge, które były naprawdę coś warte, a tu praktycznie same Hellrocki lecą, słuchajcie. I to tak <laughs> gigantycznie. Licząc, że nie wiem, ten nawet nie będzie sześć M średnio, razy siedemdziesiąt to jest czterysta dwadzieścia M, więc ta oferta jest totalnie słaba, zobaczcie. To są praktycznie, nie wiem, oprócz jakichś szefketów, który też jest warty niecałe sześć, wszystko jest warte po pięć, po sześć M, zobaczcie, jaka to jest oferta. Naprawdę jest mega słaba, no ten ma dziewięć M, ten dalej jest sześć i sześć, naprawdę jest totalnie słaba, to jest jakieś siedem trzy, siedem, siedem osiem, <clears throat> to jest jeszcze, że to był, nie wiem, Santa Puffs. <clears throat> Dobra, także słuchajcie, tak jak widzicie, no te oferty są słabiutkie, no takie coś, to, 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 to jest totalnie nie oferta. E, tak to wygląda. Jak chcecie więcej odcinków, nie wiem, czysto takich wycinków z trade'ów, e, z Titaników, dawajcie znać. E, jeżeli chcecie jakichś z openingów, to też dawajcie znać, co otwieramy, z jakich openingów i tak dalej. E, zobaczymy sobie tutaj jeszcze, czy jakaś oferta jest. Easter Cat, nie, no myślałem, że jakieś tam ciekawsze coś, Agility bonus w ogóle. Jak można, słuchajcie, na takie huge dawać tak totalne, e, słabe, e, słabe po prostu charmy, co ja mogę mu dać? Huge Duffa i tak mu nie dam, e, bo to jest mój prywatny, podpisany Huge Duff. E, tak tylko z ciekawości zobaczymy, czy w ogóle by się zgodził. E, aukcja, aukcja, kto tam przeżywa, a to Royalka. E, także słuchajcie, tak to wygląda. Mam Titanica, dziękuję wszystkim za pomoc. E, oczywiście na dniach na bieżąco będziemy wszystko, ale jej tak mi się nie chce tego. E, bierzemy na bieżąco ze wszystkim e, lecieć. Słuchajcie, dzięki bardzo, do zobaczenia. Ja lecę, ogarniam, zarabiam póki co. Dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia niebawem już, cześć.